No, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie o subskrypcjach prywatnych i publicznych. Na czym one polegają, po co w ogóle jest taka różnica i jaki to ma wpływ na Wasze konto oraz na to, co się na tym koncie dzieje. To będzie wszystko w tym programie. Zapraszam Was serdecznie. Różnica między subskrypcjami publicznymi a prywatnymi polega na tym, że subskrypcje prywatne są po to, żeby chronić naszą prywatność, czyli że nie wszystkie informacje, które się pojawiają na naszym koncie, muszą być widoczne dla wszystkich i dla każdego. My decydujemy o tym, czy te subskrypcje mają być prywatne czy publiczne. Na czym polega różnica między tymi dwoma sposobami pokazywania subskrypcji? Jeżeli posiadamy konto na YouTubie, które ma być w zasadzie takim naszym prywatnym archiwum, dajemy na to, że nagrywamy filmy dla siebie, dla rodziny i chcemy im je w jakiś sposób udostępniać, żeby ich nie wysyłać na przykład mailem, albo nie chcemy, żeby po prostu wszyscy do nas zaglądali i mieli wgląd do tego, kto nam subskrybuje nasze kanały, wówczas możemy ustawić nasze subskrypcje jako prywatne. Wtedy nikt z zewnątrz nie zobaczy, co mamy jakich mamy subskrybentów na naszym kanale. Ale jeżeli prowadzimy konto, które ma być ogólnodostępne, które jest dla wszystkich, czyli jest dla całego społeczeństwa i chcemy, aby tych subskrypcji nam przybywało, no to wówczas ustawienie prywatnych subskrypcji nie jest zbyt dobrym pomysłem ze względu na to, że często osoby, które my subskrybujemy, chcą zobaczyć, czy my faktycznie subskrybujemy. A jedynym sposobem na to, żeby to sprawdzić, to jest zapytać się nas o to, ale możemy oczywiście wyrazić swoje zdanie, które niekoniecznie musi być zgodne z prawdą, czego nie polecam, ale ustawienie subskrypcji na publiczne powoduje, że każdy, który wchodzi na nasze konto, ma możliwość, żeby zobaczyć sobie te subskrypcje i na przykład sprawdzić, czy my akurat subskrybujemy jego kanał, czy jesteśmy, że tak powiem, w tym momencie solidni. Zwłaszcza na początku swojej działalności, kiedy tych subskrypcji jest mało, to ustawienie subskrypcji na prywatne niestety spowoduje, że ilość subskrybentów bardzo Wam może zmaleć lub po prostu nie wzrastać, bo nie mają możliwości, żeby sprawdzić, czy na przykład Wy w rewanżu również subskrybujecie ich kanał. Zobaczcie teraz, zobaczmy, jak to wygląda. Otóż wchodzimy w mój kanał, mianowicie każdy w swój kanał, ustawienia, prywatność i tu jest w tej chwili zachowaj moje subskrypcje jako prywatne. Jeżeli w takim ustawieniu jest, w tym położeniu jest ten przełącznik, wówczas mamy Kanały i są widoczne tylko te kanały, które ja mam w ramach moich polecanych kanałów, które sobie ręcznie dodałem, a wszystkie subskrypcje widzicie, nie ma żadnej ani jednego. Natomiast wy je widzicie tutaj z lewej swojej strony, tu są wszyscy moi subskrybenci różnego rodzaju i wy to widzicie, ale tylko tutaj z boku, tak? No i teraz przełączymy sobie prywatność, wyłączymy sobie tą funkcję, czyli nasze subskrypcje w tym momencie są widoczne jako publiczne, więc wchodzimy w mój kanał z powrotem, w kanały, no i tu muszę sobie wszystkie subskrypcje wyświetlić. Wy będziecie mieli, jeżeli nie macie tych dodatkowych tych kanałów podanych jako polecane, no to będziecie widzicie od razu. I tu są wszystkie moje subskrypcje, które są w tym momencie jawne, tak? Teraz z czym to się wiąże? Mianowicie z tym, że jeżeli na przykład sobie wejdziemy do kogoś, tak? Wchodzimy sobie do Taksi Spychu, polecam jego kanał, ma fantastyczne filmy i bardzo fajne quizy prowadzi, także polecam. Wejdziemy do Taksi Spychu, wejdziemy sobie w jego kanały. No i teraz macie tutaj wszystkich jego subskrybentów i zobaczcie, jeżeli miałby prywatne, ja bym tego nie widział w ogóle. A że ma publiczne, to ja mogę na przykład odnaleźć swój awatar tutaj. Prawdopodobnie tutaj się znajduje. No nawet go sobie poszukam. O, jest, widzicie? Jest subskrypcja. No ale do czego to jeszcze może Wam służyć? Mianowicie nie tylko do tego, żeby samego siebie znaleźć tutaj, ale widzicie różnych innych subskrybentów, którzy subskrybują jego kanał i na przykład jeżeli byście chcieli na przykład, to możecie sobie w ten sposób sprawdzić, tak? Możecie sobie na przykład wejść, dajmy na to, nie wiem, do kogokolwiek, na przykład tutaj. No i ta osoba ma na swoim kanale na przykład takie różne treści. I możecie u niego film sobie na przykład obejrzeć, zrobić łapkę w górę, zrobić subskrypcję i w ten sposób możecie znaleźć sobie w ogóle potencjalnych nowych subskrybentów, którzy będą Wam sukcesywnie przybywać. Także jak widzicie, jeżeli macie kanał, który ma funkcjonować publicznie i który jest na początku, zwłaszcza na starcie swoich Pierwszych kroków, jeżeli chodzi o pozyskiwanie subskrybentów, to miejcie ustawione subskrypcje jako publiczne, bo to Wam bardzo ułatwi, bardzo Wam przyspieszy ilość tych subskrybentów, którzy będą przychodzić. Znaczy się, że jesteście rzetelni, że po prostu nie macie nic do ukrycia, nie musicie chować tego, że macie subskrybentów na swoim koncie i to Wam po prostu zwyczajnie pomoże. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, może mieć subskrypcje jako prywatne, ale w momencie, kiedy macie mało tych subskrypcji, to nie polecam Wam takiego ustawienia właśnie z tych względów. Mam nadzieję, że Wam wyjaśniłem, na czym to polega i dlaczego to się robi, dlaczego są subskrypcje prywatne i publiczne, a do Was należy podjęcie decyzji, czy chcecie mieć prywatne, czy publiczne. To wszystko na razie, trzymajcie się, cześć.